Oto ja, mały Karol, mały NineAs. Mały Karol kochał Minecrafta.
Dziś miecz rozprawię się.
Grał tylko w to i nic więcej. Tak lubił tę grę, że momentalnie aż przesadzał. Miał pluszaki, ciuchy, wszystko. Lubił zbierać też pewien komiks, magazyn o nazwie Crafter. Wielu z Was może go już nawet nie kojarzyć lub nie pamiętać, ale już śpieszę z wytłumaczeniem. Crafter to polski dwumiesięcznik dedykowany nam, fanom Minecrafta, zarówno nowym, jak i starym. Magazyn został stworzony przez graczy i jest dla graczy, aby pokazywać nam różne aspekty gry, takie jak budowanie, nowości czy redstone oraz galerię prac czytelników. A zakupić go możecie już od ponad 10 lat w różnych sklepach. Teraz pytanie, po co ja wam to tłumaczę? Otóż zacznę od pytania. Czy mieliście kiedyś marzenie? Ja miałem. Niektóre mniej, niektóre bardziej realne. Jednym z tych, które uważałem za nierealne, było dostać się w jakikolwiek sposób, w jakiejkolwiek postaci do magazynu Crafter. Czemu? Bo mały ja uwielbiał Craftery. Każde nowe wydanie było natychmiast w moich rękach, a cała ściana mojego pokoju była w plakatach od nich. I właśnie tamto marzenie, marzenie małego NineAsa siedziało mi z tyłu głowy przez całe 10 lat. Otóż Crafter ma dedykowane kilka stron dla fanów magazynu, a ja zawsze chciałem się tam znaleźć, by być na jednej ze stron mojego ulubionego czasopisma. Wszystko zaczęło się na nowo w lipcu 2025 roku, gdy ujrzałem Crafter, którego nie widziałem od lat i szczerze nie mam pojęcia jak, teraz widzę je wszędzie, ale nieważne. Z ciekawości zajrzałem w niego, przeglądając na szybko kilka stron, gdzie ujrzałem ostatnie strony, w których pojawiają się listy, screeny i wiadomości od fanów Minecrafta i Craftera. I właśnie wtedy, w tamtym momencie postanowiłem sobie jedną rzecz, że choćby nie wiem co, dostanę się na jedną ze stron. Kupiłem to wydanie. Zabrałem je ze sobą do domu, znalazłem maila, na którego można wysłać zdjęcia oraz napisać wiadomość, która ma być w Crafterze. Udałem się na swój świat hardcore i zrobiłem tam screena. Następnie wymyśliłem krótką notkę dla redukcji oraz wiadomość, która będzie podpiskiem do zdjęcia. A gdy wszystko grało, kliknąłem wyślij. Ale zanim przejdziemy do tego, co stało się dalej, poczytamy sobie pierw kilka innych wpisów od czytelników. To jest fajne. Cześć, mam na imię Jasiu, a oto mój rysunek z filmu Minecrafta. Pik rysunek, naprawdę. Nasza biblioteczna półka, dosłownie tak wyglądała moja półka 10 lat temu. O, zawsze chciałem coś takiego zrobić z Lego. Jakby chyba rozumiecie, że dostanie się tutaj nie jest niesamowicie ciężkie, ale z drugiej strony i tak, i tak jest moim małym marzeniem. No ale dobra, wracając. I tutaj zaczął się najgorszy moment, czyli czekanie. Tak jak już wcześniej mówiłem, Crafter to dwumiesięcznik, czyli nowe wydanie zostaje upubliczniane co dokładnie 2 miesiące. A z tego, iż do nowego wydania został miesiąc, martwiłem się, że spóźniłem się z wysłaniem maila. Jednakże nie mogłem zrobić nic innego, po prostu czekać. I tak mijały mi godziny, dni, tygodnie. Aż w końcu nadszedł czas nowego wydania Craftera. A gdy tylko się dowiedziałem, że jest w sprzedaży, natychmiast pobiegłem do sklepu. Tam znalazłem nowe wydanie i po zakupie zaniosłem je do domu. Na końcu, na stronie 62 mamy listy do redakcji. Tu właśnie chcę być. Wbiegł w kaktusa. Zjadł złoto, żeby się wyleczyć.
Mamy również Among Us. Poza tym mamy wspomnienie o najlepszej grze Minecrafta, jaka kiedykolwiek istniała. Gadałem również o najgorszej wersji Minecrafta, jaka kiedykolwiek istniała. Mamy również bardzo śmieszne memy. Akurat to jest trochę prawdziwe. Okej, jestem po przejrzeniu całej książki. To jest ostatnia strona listów od redukcji. I niestety stało się to, czego się obawiałem. Spóźniłem się. Nie dostałem się na stronę z wiadomościami dla fanów i szczerze, było mi strasznie przykro. Wiedziałem, że nic jeszcze nie jest stracone, ale sama myśl czekania kolejnych 2, może nawet 4 miesięcy wydawała się po prostu ciężka. Szczególnie, że ten film chciałem, by wyszedł jeszcze w roku 2025, a czasu było naprawdę coraz mniej. Dlatego wpadłem na inny pomysł. To pierwszy i ostatni raz, kiedy widzicie mnie korzystającego z mikrofonów z Action. Brzmią okropnie, przepraszam. Niestety. Nie udało się. Jednakże nie mam absolutnie zamiaru się poddawać. Wypisałem czterokrokowy plan, który pomoże mi wrócić na dobre tory, żeby udało się to znowu. Numer 1. Wysłać kolejnego maila. Za chwilkę do tego przejdę. Numer 2. Uzbroić się w cierpliwość i determinację. Brakowało mi miejsca, żeby dopisać te dwie literki. Numer 3. Zasubskrybować kanał NineAs. Oraz numer 4. Najważniejszy. Nie zapominajcie o numerze 4. Pogłaskać kota. Więc pogłaskałem tego jakże kochającego, miłego, delikatnego i definitywnie doceniającego kota, a potem napisałem kolejnego maila. Po raz kolejny. I uzbroiłem się w jeszcze większą cierpliwość. A wiecie co? Ja absolutnie nie jestem cierpliwy. I znów to samo. Czekanie. Zacząłem paranoicznie się bać, że do redukcji trafia tyle takich wiadomości jak moja, że nawet nigdy jej nie zobaczą. Podczas czekania jednak udało mi się zrobić dużo. Poprawiłem się w montażu mocno, zacząłem więcej streamować na moim kanale TikTok, zapraszam super live w każdy weekend. Oraz nauczyłem się układać kostkę Rubika. Znaczy, nie, ale fajnie brzmiało. I po raz kolejny mijały mi dni, tygodnie, miesiące, a dokładniej 2 miesiące. Aż w końcu jednej spokojnej nocy dowiedziałem się, że wyszło nowe wydanie Craftera i przysięgam wam, tak się podekscytowałem, że realnie chciałem kupić internetowe wydanie, ale tak jak mówiłem, nie jestem cierpliwy, ale musiałem poczekać. Ale poczekać musiałem tylko jeden dzień, ponieważ następnego dnia mogłem już zajść do sklepu. Ale przez całą noc myślałem tylko o jednej rzeczy, czyli a co jeżeli się nie dostałem i będę musiał czekać kolejne 2 miesiące? A co jeżeli się dostałem? Jak ja zmontuję ten film? Nie umiem montować długoterminowych filmów, szczególnie nie z Minecrafta i to jeszcze w takim stylu. Więc jeżeli uważasz, że zrobiłem dobrą robotę, będę bardzo wdzięczny za docenienie tego filmu jakimkolwiek lajkiem, komentarzem, cokolwiek tam możesz zostawić. Naprawdę mi to pomoże, ponieważ chciałem, żeby większa ilość osób zobaczyła ten film, bo uważam, że warto. Dzięki. Zostaw go, zostaw ten mikrofon, zostaw mikrofon. Następnego dnia zaszedłem do sklepu. Jednego, drugiego, trzeciego. Okazuje się, że ciężko znaleźć nowe wydanie dzień po jego wydaniu. Nigdzie w moim mieście go nie było. Gdy już się poddawałem z szukania, przypomniała mi się jedna straszna, okropna i przerażająca rzecz. Komunikacje międzymiastowe.
Pojechałem pociągiem do większego miasta obok, z nadzieją, że dostanę tam to, czego szukam. I nawet tam jeden sklep, drugi, trzeci, czwarty, piąty, nic. Ale była jedna ostatnia szansa. Empik. Poszedłem do Empika, poszukałem półki z magazynami i udało się. Następnie potem wróciłem do domu go otworzyć. Jestem już w domu, przebrałem się i mam przy sobie crafter, w którym naprawdę mam już ogromną szansę faktycznie się pojawić i przy tym spełnić swoje marzenie. Mam go tutaj ze sobą, przepraszam najmocniej z drugiej strony też za kadr. Ciężko połączyć nagrywanie dwóch rzeczy naraz, ale okej, po prostu zajmijmy się najważniejszą sprawą, czyli faktycznie przeglądaniem już tego craftera. I jak w każdym mamy memy, bardzo fajne plakaty i naprawdę Crafter robi niesamowicie dobrą robotę, jeżeli chodzi o serio dobre plakaty. Naprawdę to mówię. Więcej memów i więcej memów z Among Usem. Dobra, kochani, bo jesteśmy już przy listach od fanów Craftera Minecrafta. To jest ich pierwsza strona. Tutaj na każdej z tych stron mogę już faktycznie się pojawić i na to jest, stwierdzam, że spora szansa. Stresuję się z każdym przejściem strony, jest coraz gorzej, naprawdę, Boże. Nawet nie wiem, co, nawet nie wiem jak mam, nie wiem jak będę reagował w ogóle, jak się dostanę, w sensie wiadomo. Dobra, mniej gadania, więcej sprawdzania. Wyłapaliście to? Nie? Cóż, wychodzi na to, że oglądaliście nieuważnie pierwszą część filmu, ponieważ w tamtym momencie, w tamtym crafterze było coś, co mogliście już wcześniej zauważyć. Ale jeżeli nie pamiętacie, po prostu wam pokażę. Następnie wymyśliłem krótką notkę dla redukcji oraz wiadomość, która będzie podpiskiem do zdjęcia, zdjęcia, zdjęcia. Nie powiedziałem wam o czymś. Podczas tego filmiku tak naprawdę spełniałem dwa marzenia naraz. O jednym już wiecie. Wiecie też, że się udało. Ale drugie? Drugie marzenie cały czas się spełnia i może to jeszcze chwilę potrwać. Zawsze chciałem być youtuberem. Czyimś autorytetem może nawet. Kogoś, kogo miło się ogląda przy obiedzie czy kolacji. Jeżeli chcesz ty mi pomóc, to wiesz, co trzeba zrobić. Dziękuję za oglądanie i za bycie. Zachęcam jeszcze raz do suba i lajka oraz szczególnie dziękuję redukcji czasopisma Crafter. Ten film nie jest sponsorowany, ale zachęcam was do kupna ich czasopisma, bo od wielu lat robią serio dobrą robotę. I przez nich wiele młodych dzieciaków wciąż interesuje się Minecraftem. Zachęcam was też do zrobienia tego samego co ja. Na ekranie macie maila do wysłania im swojego screena i notki, a może i wy dostaniecie się do Craftera tak samo jak zrobiłem to ja. I nie zapomnij dać mi suba.